Witajcie ponownie w studiu Zwierciadła. Dzisiaj ze mną Michał Englert, Małgorzata Szumowska i Maja Ostaszewska.
Tak.
Cześć Maja.
Cześć Maja, prosiłbym cię na wstępie, żebyś nie utrudniała tej rozmowy. Nie wszystkie rozmowy dotyczą twojej osoby. Także...
W ogóle Maja nie gra w tym filmie, o którym będziemy rozmawiać.
Pani raczy żartować. Ja w każdym filmie w jakimś sensie gram.
Michał, to będzie chyba hit. Dobrze.
Można powiedzieć, że rzeczywiście, jeśli byśmy tak metaforycznie, no to Maja jest jednym z aktorów obecna w tym filmie, prawda? Mówimy o młodym, młodym Andrzeju,
Tak.
No tak, na pewno ma duży udział w, w wykonie tego młodego człowieka, którym jest nasz wspólny syn Franciszek.
synu Mai. Gratulujemy tego debiutu, jest bardzo, bardzo jest, nie wiem, czy to debiut, nie, debiut chyba, tak, w tak dużej roli, tak.
Debiut, debiut, debiut.
I też ci, którzy nie wiedzieli, to teraz się dowiadują, że to był właśnie on. Cieszę się, że od tego zaczęliśmy, bo właśnie przeczytałam sobie ostatnio, przypomniałam sobie wywiad, którego nam udzielił Anu Czerwiński, który był waszym konsultantem podczas pracy nad Kobietą z. I on powiedział, że kiedy dostał scenariusz, to w ogóle się nim zachwycił. Powiedział, że był bardzo poetycki, że miał wrażenie, że czyta literaturę i że bardzo mu się spodobało, z jaką delikatnością i poczuciem humoru przedstawiliście Andrzeja Anielę. I o tym poczuciu humoru chciałam porozmawiać, bo wszyscy mówimy o tych, jak mówimy o tym filmie i myślimy, to mówimy właśnie o odrzuceniu, o tożsamości, o bólu, o niezrozumieniu, ale tam rzeczywiście jest dużo poczucia humoru. Co, co widać, że <laughs> skąd się to bierze?
<clears throat> Na, na, czy na pewno ro, robiąc film mm, poruszający mm, sprawę y, y, osób trans jeszcze na, na przestrzeni dekad, na pewno chcieliśmy uniknąć takiego portretu wiktymizującego.
Tak.
Bardzo.
Tak,
Mhm.
Wiktymizacji.
wiktymizacji, tak. Więc to na pewno, na pewno było jednym z ważnych elementów. No i też y, oczywiście nie chcieliśmy, żeby film miał charakter publicystyczny i żeby też nie miał takiego interwencyjnego
Mhm.
Tonu.
charakteru, tonu i przyciężkawego. No jest to jednak historia miłosna, więc, a w tej miłości bywają różne momenty, te, te, te bardziej refleksyjne, melancholijne, no ale też te, w których jest przede wszystkim element tej ekscytacji, podniecenia i szczęścia.
Mhm.
Tak, nic dodać, nic ująć, ale też rzeczywiście, tak jak zauważyłaś, my w ogóle jesteśmy osobami z natury bardzo chyba wesołymi, mającymi poczucie humoru i taką pewną dynamikę, co często jest zaskakujące w jakiejś kontrze do naszych filmów, które jednak są, niejednokrotnie poruszamy poważne tematy i ton tych filmów jest jakby tak, można powiedzieć, z pozoru nie pasuje do, do, do nas, tak?
Mhm. Mhm.
No ale teraz właśnie chcemy zrobić czarną komedię.
Ha!
Także być może tutaj nasze Boimy się Mai. Nasze, nasze może charaktery i nasze poczucie humoru może wybrzmi wreszcie w pełni i powiem adekwatnie do naszego zachowania.
Aha. <laughs> Bardzo się cieszę na ten film w takim razie, już się nie mogę go doczekać, chociaż moim zdaniem wy już zrobiliście czarną komedię, bo na przykład mój wasz ulubiony film Body Ciało to jest genialna czarna komedia tak naprawdę, a jednocześnie, no nie wiem, film, który ma w sobie wszystko.
Body. Czy,
No, życie jest przewrotne, przewrotne, tak.
czy, czy śniegu już nigdy nie będzie
Te
Tak,
też, tak.
tra- tragikomiczne elementy się ciągle mieszają i tak naprawdę już sami doświadczyliśmy, że niekiedy w najbardziej trudnych momentach mhm.
tak, tak. Mhm.
właśnie nie wiadomo skąd się ten, ten humor, ten śmiech bierze i, i, i myślę, że to też jest trochę częścią na pewno naszej takiej krnąbrnej natury filmowca,
Ten śmiech bierze.
Mhm.
Przekornej.
przekornej, tak. No tak, a poza tym też, też, też tą chęcią unikania od takiej oczywistości, która nas właściwie teraz w dużym stopniu zalewa.
Zewsząd atakuje.
Mhm.
W streamingu, content, dosłowność i jakby to, że już coraz mniej jest takich filmów, w których możesz pokazać jakiś indywidualny punkt widzenia, postawić kamerę nie jedną, a nie cztery i wybrać ten punkt widzenia, opowiedzieć historię w bardzo specyficzny
I dosłowno.
Mhm.
sposób, tak? Teraz jakby wszystko już jest, taka gentryfikacja następuje również tego języka filmowego i tego, co się dzieje, więc myślę, że tym bardziej trzeba jakoś powalczyć chyba o to kino niezależne, mam takie wrażenie i, i dlatego też y, założyliśmy w sumie, jakby ogłosiliśmy ten duet reżyserski, który jakby już od, od samego początku jest duetem reżyserskim, tylko teraz jakby ostatnio tak nazwaliśmy go, też trochę w, dlatego, że podjęliśmy taką decyzję, że chcemy właśnie robić kino niezależne, y, kształcić na, nasz język filmowy, pracować nad formą yy, i szukać właśnie tego i w pewnej takiej sferze wolności, yy, poza właśnie pewnymi regułami, jakbym powiedziała, tylko i wyłącznie właśnie kontentu, czy pewnymi regułami marketingowymi, bo coś się takiego podziało, że yy, wszystko właściwie zalewa nas komercja z wszystkich stron i coraz mniej jest jakiegoś takiego rozróżnienia pomiędzy niezależnym kinem artystycznym a streamingiem.
Mhm. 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 Mhm.
Wszystko się sobą miesza, jest wrzucane nawet, zauważyłam przez dziennikarzy do jednego garnka. Ja trochę jakby nie rozumiem tego i my stawiamy z Michałem na kino, mamy przed sobą dużo ciekawych filmów. Mam nadzieję, że uda się je wszystkie zrealizować i że właśnie będziemy, że tak powiem, w jakimś sensie w kontrze do tego wszystkiego, co się dzieje.
Ty podczas festiwalu Dwa Brzegi, na którym ostatnio też was widziałam w, w duecie, byliście z filmem All Inclusive, który też jest czarną komedią w sumie, jak najbardziej.
Tak, tak.
E, Mówiłaś, że masz już dosyć tej poprawności, że ta poprawność polityczna zabija kino.
W ogóle jakby kreatywność, tak?
Ale jak zrobić film o osobie trans, nie trzymając się poprawności?
No to ten film jest bardzo poprawny politycznie i tutaj żeśmy nie podejmowali tego eksperymentu.
No.
Myślę, myślę, że jego, no tak, i myślę, że jego po prostu Wagą jest to, że on w ogóle powstał i że w ogóle ktoś tutaj w tym kraju poruszył tą tematykę w takim formacie.
Tutaj z pełną pokorą do tematu podeszliśmy.
W formacie fabularnym jednak i, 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 i w takim filmie, który, który no,
Mhm.
Że ci ludzie mają film, który ich reprezentuje.
mamy nadzieję, tak, reprezentuje, tak.
To środowisko osób trans i mamy zewsząd tego dowody.
Tak.
Ludzie piszą na Instagramie, podchodzą, ile to dla nich znaczy, mam transpłciowe dziecko.
No.
To jest jednak mega ważne. My bardzo chcemy, żeby ten film też jeszcze gdzieś jakoś podziałać coś z edukacją, może z Ministerstwem Edukacji, żeby ten film był jednak pokazywany w szkołach. Mam wrażenie, że on jest ważny i to jest też takie coś, no także tutaj nie było trochę przestrzeni na to bawienie się z politycznością poprawno, z polityczną poprawnością.
To tak, zgadzam się. Mhm. Bo tak.
To, to nie jest przestrzeń na to. To trzeba wykazać pewien szacunek do y, jakiegoś jednak ciężaru losu.
Mhm.
No, no tak, a, a w jakim sensie nie, wo, mogłoby się w współczesnych czasach y, okazać politycznie niepoprawne, że właśnie my robimy ten film.
Zrobię, tak.
Oso-
Tak, myślę, że,
Za
osoby cis, y, tak, tak.
że słyszeliście takie zarzuty pewnie, tak.
takie zarzuty nie, nie.
Nawet może nie zarzuty, ale musieliśmy zbudować jakieś zaufanie wśród społeczności, która, któ, któ, które, które jakby wykorzystaliśmy i, i, i wspaniałych mieliśmy doradców, superwizorów i właściwie
Okej, no tak. Mhm.
Anu Czerwiński, Angela Gettler, Edyta Becker,
tak, Anna Grodzka,
Mhm.
Anna Grodzka.
Mhm.
tak, więc, więc tak, no więc myślę.
A przypomnijmy, że to jest prawdziwa historia, bo wy często się posługujecie, a no tak, tak.
To jest wiele prawdziwych historii. Tutaj właśnie nie ma żadnej wymyślonej sceny, to jest kompilacja historii wielu osób, e, które spotkaliśmy.
No właśnie. Mhm.
Jedna z tych osób e, rzeczywiście e, teraz odbywa karę.
Znaczy Szuman, no sceny są wymyślone, ale rzeczywiście ileś tych życiorysów się...
Tak, ale no nie, to ja to zawsze tak nazywam, że nie jest wymyślona scena w takim sensie, że ja rozmawiam z takimi ludźmi, oni mi opowiadają.
Mhm.
Pamiętam taki moment, gdy siedziałem i tam popatrzył na mnie i to i od tego wychodzę, jakby staram się w ten sposób robić filmy, nie wymyślać czegoś i nie wytrzepywać z rękawa psychologicznie, tylko żeby to jakoś było wiarygodne.
Mhm. Mhm.
I tak, to są losy ludzkie. Jedna z tych par i rzeczywiście jedna, mamy taką takie małżeństwo, jedna z tych osób odbywa karę e, teraz więzienia.
Więzienia?
Tak.
Tak, tak, co nie jest, to nie jest łatwe, bo w, tak.
Za co ta kara więzienia, żeby tutaj wszystko było jasne? Za...
Nie będziemy wnikać.
No może to nie ma co tak o tym gadać, tak, tak, nie to
A, okej, okej, no dobrze.
Ale w każdym bądź razie
tego...
Okej.
te losy są posplatane.
Jakaś eko, ekonomiczna, na tej gospodarczej, że tak powiem,
Tak.
Okej.
nic, nic, nic natury,
Także tak jak mówię, to jest wszystko na, na prawdziwych, oparte historiach ludzkich.
tak.
Ale jest tam trochę niepoprawności w tym znaczeniu, chociażby Anu w filmie wspominał o jednej na przykład scenie, w której się, się spotyka no, Aniela i jej żona. E, I w pewnym momencie grana przez Joannę Kulig, zapomniałam teraz imienia, żonę, Iza.
Iza.
Iza mówi, gdzieś ty był? I potem chcą kręcić dubla, mówiąc, gdzieś ty była, bo przecież tak powinno się zwrócić. Ale właśnie Anu powiedział, nie, zostawmy to, tak to jest.
No oczywiście.
Tak, tak, tak.
My się dopiero musimy nauczyć, jak mówić, tak? Więc też sobie nie wyrzucajmy, że czasem nie wiemy, jak się zwrócić e,
Tak, tak.
Jakiego zaimka użyć?
do, tak, jakiego zaimka użyć. Po prostu spytajmy, powiedzmy, prze,
Oczywiście.
Nie, no zawsze nam mówią, że trzeba spytać się.
przepraszam, nie wiem, tak?
No, tegośmy się nauczyli, że nawet jak się pomylisz, ja się wielokrotnie pomyliłam na planie, bo u nas prawie sto osiemdziesiąt osób trans grało, ale też i osób niebinarnych, i L G B T.
Dokładnie. Mhm. No. Tak.
Yy, I, i myliłam się. I, I pamiętam, że różne były reakcje, ale pamiętam, że jak powiedziałam przepraszam, nie wiem jakiego zaimka użyć, to już wszyscy mi wybaczali, tak?
Mhm. Mhm. No.
Tak, tak, tak. Że trzeba się po prostu pytać.
Trzeba się pytać. Eee, no właśnie, miałam jakieś pytanie, które mi uciekło, więc przepraszam, że mi uciekło.
To nic.
Czekajcie, zaraz może mi wróci. Eee, spotkaliśmy się tuż przed e, pokazem w głównej sali w Teatrze Muzycznym, na którym były tłumy i zaskoczyło mnie to o tyle, wy też mówiliście, że byliście zaskoczeni, że przecież ten film ma już swoje życie od, no, od pół roku co najmniej, a w sumie od roku, bo festiwal w, no, w Wenecji, no można powiedzieć, że dopiero co rocznica minęła. To jest niesamowite, że ten film nadal żyje, że nadal się niesie. No można powiedzieć, że, że wy i, i um, um, teraz imię mi uciekło, Jacoń, Jacoń, Piotr Jacoń,
Piotr.
Piotr Jacoń.
robicie całą <laughs> robotę w Polsce, jeśli chodzi o edukację w tym temacie.
Obawiam się, że tak jest, że tylko, tylko Piotr Jacoń i my w jakimś sensie... Na czym to polega? No chyba polega na tym, że ten temat jest marginalizowany nadal i to, co jest na końcu napisane, no ustawa nie, nie została zmieniona i, i to jest zawsze spychane, nic się właściwie nie zmieniło
Mhm. Tak.
No wiesz, tych, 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 tych problemów mniejszościowych, chociażby o małżeństwach jednopłciowych, no w, o
i
Mhm.
związkach partnerskich, no w Polsce jest jeszcze naprawdę dużo do zrobienia w tej sprawie. Można by mnożyć tych przykładów, ale z,
no i nadal nic nie jest zrobione, chociaż Adam Bodnar
Mhm.
tak, ale zawsze to
był na premierze naszego filmu i on jakby chce się tym zająć, ale zawsze to jest spychane, bo zawsze jest coś ważniejszego, tak?
Mhm. Tak jest.
I trochę tak jest też z tym filmem, że ja myślę, że bez pomocy na przykład właśnie jakichś narzędzi edukacyjnych ciężko jest ten film rozpropagować tak, ażeby duża ilość ludzi go zobaczyła.
Mhm.
Ja uważam, że ten film powinna zobaczyć jak największa ilość ludzi w Polsce, szczególnie w takim kraju jak Polska.
Mhm.
No ale ludzie nie chcą iść na film o trans osobie, tak? Będą woleli iść na jakąś komedię albo jakiś film kryminalny o gangsterach, tak? Więc tutaj chyba trochę Potrzebujemy jakiejś pomocy, żeby jeszcze rozpropagować ten film, żeby ludzie młodzi, na przykład ludzie w szkołach obejrzeli ten film. Ja mam taki silny odzew ze strony Michał, osób, rodziców dzieci trans, yy, którzy dziękują nam, yy, że to pomogło też rodzinie zrozumieć, znajomym.
No tak, mówiłaś. Mhm.
No, że my, ja mam poczucie, że z tym coś trzeba zrobić, że to jeszcze nie jest koniec y, historii tego filmu.
Mhm. No i sama Joanna Kulig w wywiadzie dla nas mówiła, że ona przeczytała tyle książek, żeby się przygotować, tyle rozmów właśnie z tym małżeństwem, o którym mówicie, odbyła, że ona po prostu wreszcie zrozumiała, jaka to jest, jakie to jest wyzwanie, jaka to jest też tragedia, jakie to jest trudne, ale że tak naprawdę ona mówi, że uderzyło ją to, bo o tym też chciałam, o, to jest chyba to pytanie, o którym chciałam powiedzieć, <laughs> że uderzyło ją to, że jak rozmawiała z tą właśnie parą, która była no, trochę takim wzorem dla tego, co ona też miała zagrać jako żona, Iza, to powiedziała, że oni mówili o zwykłych problemach, że ktoś się wkurzył, bo ktoś coś źle odłożył, bo ktoś nie przyszedł, nie zadzwonił.
Tak.
To jest historia uniwersalna. Wiecie, tak jakby miłość,
No oczywiście,
No to
tworzenie związku wieloletniego jest historią uniwersalną, tak.
no to jest historia miłosna, tak, ale oczywiście, że no absolutnie, w ogóle nie ma sensu robić filmów, które nie są historią uniwersalną z naszego punktu widzenia, nie?
A to czy, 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 bo no sądzę, że tak, czy to też jest film o Polsce, bo jesteśmy na Festiwalu Polskich Filmów.
Myślę, że trochę opowiada jakąś część, wycinek historii Polski.
Mhm.
Nie wiem, czy on jest tak bardzo o Polsce ten film, ale wycinek dzieje się na tle historii Polski na pewno.
na pewno w jakimś kontekście krajów wschodniej Europy, gdzie też duży wpływ na pewno na początku miał ustrój, później na pewno też Kościół.
Mhm. Mhm.
To, to wszystko na pewno zawsze się jednak jakoś tam odbijało na normach społecznych, na jakimś porządku, jakichś oczekiwaniach, na, jakie się miało w stosunku do, powiedzmy, pojęć takich jak rodzina, czym jest kobiecość, czym jest męskość.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Teraz, teraz jakby nadchodzą nowe czasy, one już nadeszły i chyba też trzeba się otworzyć. I ta właśnie niewiedza jest naj-, największą przeszkodą, bo, bo w tym sensie myślę, film pokazuje jakąś taką rezerwę i coś, co, co u nas jest, być może nie tylko jest to cechą Polaków, ale na pewno jest taki, taki, taki lęk przed oswojeniem nowego, że
Mhm.
Tak.
za-, zakładamy, że to, czego nie znamy, na pewno ma jakąś, jakąś ne-, negatywną są energię, no i ta nieufność. No pewnie moglibyśmy długo gadać, ma to jakieś podstawy historyczne, że, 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 że boimy się tego, czego nie znamy, no ale, ale każde lęki trzeba oswajać, a, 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 a wiedza jest do tego na pewno świetnym narzędziem.
Mhm.
To wróćmy do początku naszej rozmowy. Czarna komedia też będzie o Polsce, będzie gangsterka, nic nie możecie powiedzieć.
Nie możemy mówić nic, nie możemy mówić nic.
I czy będzie grała Maja Ostaszewska? To jest moje
Nie.
Przepraszam.
ostatnie pytanie. Maja, starałam się. Starałam się.
Strasznie, ba, chciałaby, chciałaby.
Chciałaby.
Pogadamy o tym, pogadamy o tym.
Może będzie, nie wiadomo.
Poczekamy, zobaczymy. Może się zobaczymy też za rok tutaj. Zapraszam już dzisiaj i
Tak.
Mo- może.
dziękuję, że, że byliście.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I życzę smacznego obiadu.